Myślę, że nie ma potrzeby silić się na jakiekolwiek głębsze słowa przy takim wyniku, bo bez względu na przebieg spotkania, na sposób, w jaki straciliśmy bramki, który w mojej skromnej ocenie nie oddawał przebiegu, szczególnie pierwszej połowy, po prostu nie ma sensu. Zawiedliśmy, musimy zrobić wszystko, żeby w kolejnym meczu grać lepiej, przede wszystkim jeżeli chodzi o tworzenie sytuacji, zamienianie ich na bramki, co oczywiście wymaga od nas jeszcze większej pracy, jeszcze większej siły. I oczywiście nie chodzi tutaj o siłę do biegania, czy siłę do przepychania pojedynków, czy przepychania przeciwników w polu karnym, tylko siłę, żeby w trudniejszym momencie dla nas pokazać tym bardziej swoje umiejętności, tak żeby noga nie drżała, tak żebyśmy konsekwentnie robili swoje, konsekwentnie w tym sensie wykonywali naszą pracę i skupiali się tylko i wyłącznie na tym, na czym polega nasza praca. Dziękuję.
Dobry wieczór jeszcze raz. Jestem niezwykle zadowolony z dzisiejszego spotkania, niezwykle dumny ze swojego zespołu. Zwyciężyć na wyjeździe tak wysoko to duża sprawa, ale myślę, że ciężko pracowaliśmy na to zwycięstwo dzisiaj i ciężka praca, którą wykonywaliśmy do tej pory w dzisiejszym meczu, przyniosła efekt w postaci zwycięstwa. Bardzo się cieszę, że wiele momentów, które mieliśmy przygotowane i zaplanowane w dzisiejszym meczu, zagrało. Pierwszy gol po przygotowanym pressingu, dlatego gratulacje dla mojego zespołu i raz jeszcze mówiliśmy o tym w szatni, ale ta ciężka praca, którą wkładają codziennie, dzisiaj pozwoliła nam pokonać zespół Widzewa. Nie był to łatwy mecz. Wynik może wskazywać na to, że tak było, ale w wielu momentach rzeczywiście ta nasza intensywność i nasza jakość z piłką dzisiaj dominowała i dzięki temu zwyciężyliśmy.